Już nagrywamy trzydzieści minut. Myślę, że z tej gry, od, e, seria z tej gry będzie dosyć długa. Ciekawe, ile przeżyjemy też. Jeszcze taka ciekawostka. Nie wiem, czy w tej wczesnej wersji to istnieje, ale istnieje tu coś takiego, że na przykład po tygodniu wyłączają prąd. Mm, po dwóch tygodniach na przykład gaz, gazu już nie ma. Po trzech tygodniach nie ma wody z kranu na przykład, a po miesiącu zombie robią jedną wielką hordę, która cię szuka po całej mapie. Wtedy to już jest trochę wyzwanie, no ale cóż. Także no, zaczekamy tutaj sobie. I sobie pochowam pewne rzeczy niepotrzebne. Beta blockersy. Je damy do łazienki. Tak, je damy do łazienki dokładnie. Kurde, bardzo ciemno. Zamykajmy drzwi, bo ja się boję, że ktoś mi tutaj do chaty wbił. No cóż. Zostawmy sobie po jednej tabletce, o. Po jednej tabletce, dobra. Hmm, jest po jednej tabletce, spoko. Gwoździe, wszystkie chyba idą. Nie wiem ile ten, ale zostawmy sobie sześćdziesiąt gwoździ. Dobra. Hmm. Chisu. Tak, Chisu to chyba była chusteczka. Pamiętam, że Bungo, kurde, jego postać zachorowała, miał katar i zginął przez to. No cóż. Nie mamy latarki na razie, która by się przydała dosyć. Hmm, a szczerze mówiąc, weźmy jednak te gwoździe. I wiecie co, ja to jednak nie, nie zostawię tego w łazience, bo potem tego nie znajdę zapewne. Hmm, takie życie. Ej, nie, no jednak te drzwi będę zamykał, bo prędzej w gacie zrobię, niż będę tu spokojnie siedział. Także tak. Mm. Jak już mówiłem, zostawmy sobie sześćdziesiąt gwoździ. <clears throat> Chyba tyle nam... Mm. Dobra. Whisky wszystkie, bo... Chociaż whisky w sumie wywalmy. Hmm. Chociaż w sumie to chyba będzie skuteczniejsze niż tabletki. Hmm. Wiem, że w późniejszych wersjach na przykład biorąc tabletki, a potem pijąc whisky można zginąć. Bo późniejsze wersje naprawdę są dosyć dobrze rozwojowo ustawione. Hmm, dziwnie to powiedziałem, ale nic. Wywalmy je, bo... Czekajcie, jak się wywalało itemki?
Wywaliłem to, czy to do szafki dałem? Hmm, czy tak w ogóle mamy itemki jeszcze? Dobra, jest w każdym razie ranek powoli, więc zrobimy to już następnym, następ, w następnym razie. W następnym razie, Jesus. Dobra, mamy dwie deski, tak? Dwie pary desek. Zobaczmy, czy nam to się odda. <clears throat> Nie oddają się deski z tego, co widzę. Więc no, jakoś sobie musimy poradzić. <clears throat> Myślę, że niedługo też skończymy nagrywanie. No, zombie. Nie widział nas, to właźmy szybko. Kurde, zamknięte. Wejdźmy tu. O, tu jest sklep, jak widzimy. Tutaj nie polecam długo zostawać. Co to jest tak w ogóle? Newspaper. Hmm. Dobra, jestem. Jesteśmy wyczerpani, ale nie wiem, o co chodzi. Aha, już wiem chyba o, o co chodzi. Jesteśmy po prostu za dużo nosimy. Tak mi się wydaje. Cóż, stary, jeszcze trochę musisz ponieść, naprawdę. Baseball. Weź, bo się przyda. Od tego nie zginie, tak mi się wydaje. A, tu jest przejście, tak, dobra. Kurde, tam widzę schody na górę, ale... Kurwa. Tylko jak się do nich zaś... O, tu, dobra. Kibel. Szafa tu powinna być. Ale chyba nie ma. No nic. Zaś pokój. Dobra. Hmm. Dobra, nic tu więcej nie ma, ludzie. Także... Myślę, że na razie wrócimy do domku. Nie. Hmm. Hmm, możliwe, że on jest chory? Czekajcie, nie wiem, nie wiem właśnie, o co chodzi teraz.
Chory nie jesteś. Dobra, jemu po prostu chodzi o to, że po prostu spać mu się chce. No nic. Także dobrze, wróćmy już nawet na dół. Ale coś muszę wymyślić, żeby tak nie było, gdyż wstajemy o drugiej, czekamy do siódmej i chodzimy tylko cztery godziny, patrząc na to. Czyli no mało dosyć, a tak nie może być, więc no sorry. Dobra, mamy tu dużo picia, muszę to wziąć, bo nie wytrzymam. Tak, tak naprawdę. Po prostu mnie zeżre od środka, jak tego nie wezmę. W tej części gry nasza postać jeszcze nie nudzi chyba, więc... Więc chyba gazety nie były potrzebne. Tu mamy hydrant, chyba nic nie zrobimy. Dobra, ja to tam dałem do lodówki, no nie? Ale wiecie co, weźmiemy to sobie i się tam przeniesiemy. A nie, ja to tam dałem przecież. Aha, domy zaś pomyliłem. Geniusz ze mnie. Dobra. Mm. Mało zombie coś teraz w tej okolicy. To dobrze, to dobrze. Kurde, no tylko deski się nie oddały. No ale trudno już. Hmm. Drzewa też można ścinać, czekajcie, nie wiem czy siekiera jest potrzebna. Nie wiem czy te duże, czy, czy te małe można było. Sprawdzę tylko i skoczymy się przespać, bo już naprawdę... Hmm. Chyba jednak się nie dało. Jednak się nie dało. O, tam chodzi jakiś koleś. Nie, jednak się nie dało, wiecie co, ścinać. Nie wiem, może tu nie te drzewa. Albo po prostu nie, nie, nie ta wersja gry. Już sam się teraz gubię, w której wersji można było co. Ale cóż. Dobra, idziemy spać. Sobie już dar- daruję to ten. Dobra. I wiecie co? Hmm. Zrobię sobie krótką przerwę. Zrenderuję te filmiki czy coś, ogarnę się mniej więcej i do was wrócę. Także do zobaczenia. O, tu jest napój tak w ogóle. Także do zobaczenia, papa. Pa. Dobra ludzie, to jestem ponownie. I tak jeszcze zdecydowałem, że odcinki będą full... O, jakiś człowiek. Mm, czekajcie, bo ja...
Zrobiłem sobie dosyć długą przerwę, szczerze mówiąc, i teraz nie wiem, na czym ja stałem. Aha, jeszcze się zapomniałem w pierwszych odcinkach spytać, jak wolicie, żebym grał na takiej. Chyba Bungo grał na takiej kamerze. Mniej oczywiście widać. Choć to jest w sumie do, dy do dyskusji. Kurwa nie no, mam ochotę go zabić, ale nie będę wychodził. Jeszcze sobie to zmienię, żeby iść tak. E, załóżmy, że widzimy taki poziom. Ale na tym to i tak widzimy ten sam poziom, tylko widzimy jeszcze dłuż większą okolicę. Czyli jednak będę tak chyba. Mm, dobra, sobie zmieńmy jednak ten. Idźmy do kuchni i ogarnijmy zapasy, bo jeszcze głodni jesteśmy z tego co widzę. Zjedzmy sobie chlebek. Mm, lodówka. Mamy wszy- Schowajmy do lodówki to, co mamy. Nie, my chyba już nic nie mamy, tak żeby... Nie wiem, bo... Czemu to się powinno złączyć, no ale... Kurde. Hm. No nic. Salmon to ryba z tego, co teraz wiemy już, to jest ryba. Ale nie dam sobie głowy uciąć. Magazyn. Prześcieradło. Zrobimy sobie coś z niego, bo... Zróbmy bandaże właśnie, bandaże. Bandaże jakbyśmy krwawili. I tak, odcinki będą w Full H D jednak. Tak, odcinki będą w Full H D, cieszy mnie to fajnie wszystko. <clears throat> Nie wiem, ile ich jeszcze będzie dziennie, gdyż, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Cholera, chciałem sobie to wszystko ogarnąć przez noc, ale... Ale czemu to się nie łączy? A no teraz się już łączy nagle, tak? Kurde, nie ma tu szybkiego wyboru czy coś, żeby to tam dać. <clears throat> No nic, no trudno. <clears throat> Zostawmy sobie... Mm, mm, trzy, dwa napoje, myślę sobie. Lub trzy zostawmy. Jabłko. Tyle nam wystarczy. Najedzmy się już. Dobra, jesteśmy najedzeni mniej więcej. Nie wiem, czy nie możemy się pożygać lub coś w tym sensie. Nie mamy chyba żadnej zupy jeszcze. Nic, dobra. Mm. Jednak siekierę sobie zostawmy. Dosyć mały ten domek, ale cóż. Siekiera jest jednak dobra.
Do gry mnie za... Nie wiem, czy wy to widzicie teraz. W tej chwili. Do gry zostałem zaproszony. Tak, drzwi można było rozwalić przy pomocy siekiery na przykład. Nie wiem, czy teraz się tak dało w tej wersji gry. Jest ten dźwięk, czyli się dało. Ale to na pewno zwabia zombiaki, szczerze mówiąc. Tak, tutaj się jeszcze drzew jednak nie da ciąć. Z tego, co się dowiedziałem. No nic. Dobra, nie będziemy tego na siłę robić, bo zombie. Hm. Ciekawie dostał teraz, no ale cóż. Tu budynek zasłania. No ale, no nic. Dobra, to w sumie przejdźmy się. O, tutaj drzwi są w sumie otwarte. Locket. Hmm, ciekawe. No nic. Tutaj mamy beta blockersy, painkillers. Przeciwbólowe weźmy. Z tego weźmy jedne. A, to wszystkie się wzięły. No nic, dobra. No. Tu jest okien dużo z tego, co widzę. Tu jest lodówka. Ładnie, wszystko ładnie. O! Super. Tu nic nie ma, tu są gwoździe. Tu... Jednak garnek wezmę, gdyż to się przyda jednak. Zapalniczka. Zapalniczka się, może się przydać. To, to, to jeden nam wystarczy. Whisky nam niepotrzebne. Ołówek też nie. Ołówek też nie. Otwierasz do... O! Shotgun! O, fajnie. Quit heavy load? What the fuck?